Siema, pamiętacie może poprzednie odcinki, w których uciekaliśmy z więzienia łyżką oraz widelcem? Tak, tu jest widelec, jakby co. W dzisiejszym odcinku będziemy uciekać z tego oto boksa więzienia nożami. Ej, Łukasz, jak ty się pozbyłeś stroju?
To jest psychiatryk.
Co? Czemu? A, bo jest biało, dobra. Więc widzowie, słuchajcie, tutaj zobaczcie, zobaczcie, na jakim to jest kolorze. Nie chodzi o zipka, w sensie zipek też jest fajny, ale jeszcze fajniejsze są łapki w górę oraz tutaj na czerwonym, jak widzicie, jest subskrypcja, więc zostawcie te dwie rzeczy, a my teraz musimy zalosować w takim razie, czym będziemy się stąd wydostawać.
Ej, jako że mamy świeżaka, to on chyba pierwszy będzie.
Tak, no świeżak pierwszy.
Serio muszę?
Tak!
Tak, szybko!
Chłopaki!
No weź! 6 9 6 9 6 0, a nie 6 9.
Chłopaki! No już kręcę. A?
Nóż do chleba!
Nóż do chleba dostajesz jako pierwszy.
Jest! To jest taki duży!
Ej, to jest dobry, no!
To jest dobry nóż.
Nawet niezły, to prawda.
Konkret!
Dobra.
Dzięki Teddy.
Uuu, jaki nowiutki, niekorzystany.
No, jest straszny, dawaj.
Pytanie, kto ma chleb, kto ma masło, kto...
O, ja zostaw.
Zipek, to jest twój chleb i twoje masło.
A, my się stąd wydostajemy!
Tak, walnij sobie w ścianę, gdzie chcesz. Ale może to... Tędy będzie ciężko, Zipek, wyskoczyć.
Warto go było brać?
A tędy.
Tędy.
Co ty?
Zipek,
Co?
Ognisko chcesz rozpalić, czy ścianę rozwalić?
świeżak! Świeżak, nie tak. Świeżak, nie tak.
Czekaj, pokaż ten nóż. Dobra, wywal go stąd, bo ja nie mogę patrzeć. Rozwalaj tą ścianę. A ty czekaj. O!
No co?
Dobra.
Czas. Co?
Co?
Jak to czas?
Minął czas na używanie tej broni? No brawo!
O, Zipek!
No brawo!
O, piątka, dobrze ci wyszło.
No, ale...
Jaka piątka, takie zrobienie zadania. O!
Mogliście mi powiedzieć, jakie są zasady ogólnie.
Zasady są takie, wychodzimy tędy z tego boksa, bo chcemy stąd uciec i kupić wtedy sobie mercha T-Składu na tskład.pl.
Okej. Uuu.
Link jest w opisie oczywiście, <laughs> więc możecie zobaczyć.
Link w opisie.
Link w opisie, tak.
<laughs> No to co, Ernest, losujesz.
A.
Okej, uwaga!
Chodź, świeżak, chodź.
Ja wylosuję coś bardzo dobrego w dzisiejszym odcinku, bo...
Oj, wierzę już to. Coś papierowego.
Tak, dzisiaj jest...
Piła bezręczna, o nie, piła bezręczna.
Co to znaczy piła bezręczna?
Piła bezręczna.
Piła bezręczna.
Stary, co to znaczy piła bezręczna?
What the hell is this?
To jest piła, która nie ma uchwytu, a po dwóch stronach ma kolce.
Ej. Dobra, przestań gadać, mamy czas, zobaczymy, jak sobie dasz radę.
A! Czekaj, urwij kawałek dywanu, który jest na ziemi, zawiń to w to i zacznij nawalać.
Mamy to.
Dawaj, z piły bezręcznej robimy piłę niezręczną.
Piłę poręczną.
Całe zawiń, że bezpieczeństwo przede wszystkim u nas.
Tak.
Dokładnie.
Rąk nie. A on się z ciebie śmiał, o Boże.
O Boże, nie? No i co teraz? A, świeżak! Świeżak!
Świeżak!
Świeżak!
Świeżak, odłóż broń, pokaż. Dobra, to...
Wylosujcie kolejną broń, bo ta jest beznadziejna.
Nie wiem, o co chodzi z tym świeżakiem.
Ja też nie. Nie róbcie tak w więzieniu, jak będziecie.
<laughs>
A, czas! <laughs> Dobra, panowie, ej, szczerze, no ja nie mogę bez jakiejś dobrej broni.
No.
Bez jaj już. Ja zakasam rękawy. Nic mnie nie ogranicza dzisiaj, oprócz, że będę świeżakiem zaraz. Mocny nóż!
Mocny nóż.
No! Kupić otwarty.
Uuu, a to nie wylosował Łukasz tego?
Ale zobaczcie, jaki on jest piękny.
Ej, on jest cudowny.
Wydostaj nas stąd.
Nie wiem, jak się używa noża, ale...
O!
Gdzie jest wyjście ogólnie? Bo tak strzelam.
Gdzieś tutaj, no.
Chyba z każdej strony w sumie.
Łukasz, Łukasz, Łukasz!
Ej, dobrze idzie nożem.
No, spoko.
Zipek, przesuń się troszeczkę tak. Dobra, panowie, ogólnie rzecz biorąc, ja zrobiłem pierwszą dziurę.
Co się dzieje? Słyszeliście to?
Nie wiem.
Ktoś na...
Ktoś wierci. Halo, jest tam ktoś!
Ej, on nie ma go!
Halo!
Ej, on dodaje ściany!
Ratunku! Nie!
Panowie, na tyle mnie stać. Zmęczyłem się.
Czas!
O, całe szczęście.
Poproszę oddawać.
Dobra, moja kolej.
Ej, spójrz jeszcze na Ernesta, ile zrobił w tym czasie.
Dawaj, kręć!
Uwaga, panowie, co będę miał?
Ej, coś mocnego, plastikowe ja obstawiam.
I co?
Uuu, duży plastik.
Duży plastikowy!
Ja pierdzielę!
O nie!
Nie no, jaka beznadzieja, czemu ja dostaję zawsze najgorsze? Zagramy papier, kamień, nożyce, czy się zamieniamy rundą?
No.
Tak.
Jak wygra...
Nie.
Nie.
Siema, to my, T-Skład. Kupujcie koszulki i bluzy.
Nie.
Zostawiliście suba?
Tsquad.pl, link w opisie.
Ej.
Patrz, to jest twoja broń!
Uuu! Takiego noża nigdy w rękach nie miałem.
Uuu.
<laughs>
Uuu. I nigdy nie będziesz miał.
O nie, historia z odcinka z widelcami się powtarza. Teraz to jest lokówka.
Ej. Co z tobą jest nie tak ogólnie na tym filmie?
Zakręćmy i dostaniemy coś lepszego niż to.
Dobra, więc kręcimy.
O, coś dobrego. Róż nożyk! O, mały różowy nożyk!
O nie, mały różowy nożyk.
Możesz grzyby se tu zebrać.
O nie.
<laughs> A będzie lepszy od ostatniego, mam wrażenie.
Ja się chowam jak coś.
No dobra. Ej, jaki spryciarz. No.
Tym nie trzeba nawalać, przecież można po prostu kroić.
Ej, chłopaki, nożami da się kroić. No.
Przecież to jest specjalna ściana do krojenia.
Ej, to jest bardzo ciężkie ogólnie, żeby się stąd wydostać, ponieważ to jest dosyć nożoodporne. Nie da się tego przebić. Ciężko jest to dosyć kroić, przede wszystkim takim małym nożykiem, co to jest? Patrzcie, jaki patent opracowałem.
Uuu.
Ej, dobre, daj, też chcę.
Czekaj, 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 odejdź.
No, poczekaj, idę stąd.
Zobaczcie na to.
Ej, dobry jest.
Nie, jeżeli to zadziała, to jesteś mistrzem, Ernest.
No to weźmy.
To działa.
Co?
Daj nożyk.
Koniec czasu! O nie!
Czekaj, czekaj, ja też muszę tutaj sobie zrobić.
To sztorm trapez.
Nie działa.
Ej, niezłe. Powiększyliśmy bardzo tą dziurę. Teraz potrzebne nam kolejne losowanie, żeby się stąd w końcu wydostać. Dawajcie. Oby coś mocnego wylosował.
Do... Stary, ja nigdy nie mam słabych rzeczy. No teraz. O! O, czekajcie jeszcze nie.
Co to będzie?
Tasak ząbki!
Tasak, o kurde. To jest bardzo dobre, no to jest bardzo dobre.
To już jest grube. O, cholera jasna.
O cholera jasna, co to jest?
To jest dobry tasak.
Czekajcie, bo tu rączka się gibie.
Ej. Nie.
Sprawdza... Nie, ale ja sprawdzałem, czy on, wiesz, tak...
Jest wytrzymały.
A, czy nie walnie nikogo.
Wow, to jest mocne. Ale wiesz po co on ma ząbki?
Robi wrażenie!
By nim kroić.
A!
No i o to chodzi właśnie. Tu jest dziura.
A! Jest!
O nie, potem jest jeszcze jedna warstwa.
Co wy zrobiliście z tym przedmiotem?
Ej, zauważyliście, że znowu psujemy wszystkie bronie po
No to nie no.
Ale dzisiaj nie aż tak specjalnie jak zwykle.
kolei? No, to prawda.
A teraz jest moja kolej.
Staramy się serio.
Co ty robisz?
Maczeta! Co jest?
Maczeta!
Maczeta! To jest maczeta?
Tak.
Tak, polska maczeta.
Uuu, ale fajna broń!
Dawaj!
Let's go! Oj!
O, rusza się! Zipek, czas!
Dawaj, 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 druga warstwa!
Ej, dlaczego jak świeżak zajmuje się swoją bronią, wszyscy się chowają w inną stronę w ogóle?
No bo świeżak jest nieobliczalny.
Stary, ja też mu nie ufam w ogóle. O, teraz mu ufam bardziej. Dobry jest!
A można nogą w ogóle?
Już ci pomaga!
Nie!
Ała.
To jest zabronione!
A! O!
Zaraz cię wywalą z tego więzienia.
Patrz na to, co on zrobił! Jesteś dobry jednak.
Czas!
A.
Ach, pany, to jest właśnie przywilej.
Więc jest moja kolej. Nie!
Yeah! Czy on przejdzie jak Excalibur na wylot?
Zobaczymy. Ej, patrzcie! Uwaga, odsuńcie się.
Ej, nie, o, to też pójdzie!
Ej, nie!
Aaaa!
Nie!
Ernest! Ale my odważni dzisiaj jesteśmy w ogóle.
Co?
Ernest, złą ścianę walnąłeś, ta się aż odpadła.
Ernest, dawaj tak wiesz. No, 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 tak, dokładnie, tak, nie, nie, nie,
O!
Nie, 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 nie.
nie, tak nie, tak nie!
Jezu, ile my męskości straciliśmy na tym filmie przez te uderzania.
Nie wiem.
Ale teraz kto jest godny, wyciągnie go z tej skały.
O nie!
A nie dasz rady tak jednym walnięciem mocnym wbić go głęboko? Nie. <laughs>
Graj w nim w golfa teraz.
Jestem Zorro.
Dobra.
Słaby masło?
Słaby do masła poproszę. Dobra, pany, dostałem broń.
Czekaj, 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 to nazywasz bronią?
Patrz na to, ta sama technika, co wy wtedy zrobiliście.
No. O! No.
O! Gdzie zgubiłem nóż. <laughs> Czy w każdej rundzie musi się coś dziać dziwnego? Gdzie jest ten nóż?
Zgubiłeś nóż?
Tak, serio.
Masakra, jak można zgubić nóż w ogóle?
The fuck? Gdzie on jest?
A, między te ci chyba, między ściany!
Dobrze nam idzie dzisiaj, <laughs> ale tragedia to jest.
Tragedia.
Zakręć se kołem.
Dobra.
Może zipkiem tak w ostatniej chwili walniemy w tą ścianę.
Uwaga. Jo, lecimy!
Zipkiem, że wiesz, rozwalimy, tak?
Ciekawe, co dostanę teraz.
Dobra, no.
Dobra.
Uwaga i... Tasak wylosowałem.
Jaki?
O czym gadaliście?
Tasak?
O czym gadaliście?
O tym, że będzie nam łatwo się wydostać i że trzymamy kciuki za ciebie, jako że jesteś świeżą osobą.
Że mamy własny nóż, który na pewno to dobrze rozwali. Bierzemy.
Dobra, lecimy z tasakiem! Lecimy.
Uuuu!
O!
Drugą stroną!
Piotrek, wyjmij tylko ten nóż ze spodni.
Jaki nóż ze spodni?
Nie.
O szpa, to ty mi zabrałeś go.
Jaki nóż ze spodni? <laughs>
Jaki to jest zgret mały, dobra.
Co?
Bierzemy w takim razie go teraz i rozwalamy tą ścianę.
Dobra, dawaj. Odwalaj
Nie, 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 co wy
Połóż
tasak z niego.
robicie?
się na boku.
Nie, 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 nie!
Dobra, masz go?
Na 3.
Raz, dwa, trzy,
Ała! Au! Au!
Ej, to nie
cztery.
Au!
To nie działa, kurde.
działa! To nie działa!
Panowie!
Zaraz będziemy we dwóch się stąd wydostawać.
Mogliście nogami, nie głową.
Aaaa, sorry.
Aaaa!
Mi się trochę kręci w głowie.
Jej!
O, o, o.
Weź go stąd. Ten człowiek jest nieobliczalny.
O, patrzcie! Ten tasak jest mega mocny!
Tylko w złych rękach nie jest do...
Dawaj, nie poddawaj się! Dawaj!
Ej, co?
Wow! Nie! Daj, zmęczony bywalcze, długo tu będziesz siedział. Jesteś dobry, Zipek, ale tak co drugą rundę, żeby nie
To mocne.
Tak, wiem.
było. Tak co drugą, no.
Wiem, dosyć.
Chociaż my to się popisaliśmy w tym odcinku.
Dobra, let's go! Wydostajemy się stąd, panowie.
Topex?
O, Topex! Daj Topexa.
Topex! Topex!
To jest Topex.
Topex!
Uuu!
Ej, on jest dobry do wydostania się teraz stąd, patrzcie.
Ernest, robimy to już.
Uwaga.
Yo! Yo! Co jest?
Yo!
Yo!
Ej, yo!
Esker! Skrra!
Rapam, pam, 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 pam.
Ej, panowie, kolejna warstwa tu wpadła.
Nie!
Co?
Co?
Ile mam?
Uuu! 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 Eszkere!
Trochę się powiększyło.
O. Czas! Czas!
Co?
Co?
Koniec czasu.
Czemu tak się szybko kończy?
Prawie skończyliśmy.
O, jest pizza!
Pizza.
Co?
Pizza, no.
Pizza, panowie, pizza to nie jest nóż.
Ej, to jemy?
Jak to nie? Nóż do pizzy.
A.
Ej, panowie, czas pokroić tą ścianę na plastry.
Dawaj, po...
Dobra.
Tylko na równe, żeby każdy miał porówno.
No jasna cholera by to wzięła, no bo...
<laughs>
Nie no, pierdzielę to.
O. Co?
Przepraszam, chłopaki, ale...
Excuse-moi, mademoiselle, to zabronione.
Ja? Nie, bo tym waliłem.
Zostajesz tutaj.
Tak? Przerąbane.
Dobra, czekaj.
Oła, oła! Ej!
Zamk...
Co jest grane? Ej, spadło to! Ej, co jest grane? Ej, zamurowali nas tu!
Dobra, widzowie, no to ja teraz idę sobie na wolność, więc bardzo się cieszę z tego.
O! To tak się przychodzi przez ściany!
O, żeż ty! A! No i świeżak zrobił robotę!
Let's go!
Ej, chłopaki, to nie ja was tam zamknąłem, naprawdę!
Chodź tu, Ernest!
Bierz go! Chodź tu, knurze!
Siemanko, dzięki, że obejrzałeś odcinek do końca. Wbijaj nasz sklep, gdzie znajdziesz najfajniejszy merch pod słońcem. Uuu, widzisz, jaki jest zarąbisty? Do zobaczenia następnym razem, cześć!